Stanisław Koloszek, Wrocławskie Stowarzyszenie Fortyfikacyjne. Dziś zapraszamy Państwa na zwiedzanie Bastionu Ceglanego. Pierwsze wzmianki o umocnieniach na styku y, Oławy Miejskiej i Odry pojawiają się w roku tysiąc pięćset dwudziestym ósmym. Wówczas wzmiankowana jest basteja i przylegająca do niej brama miejska. Y, te umocnienia przetrwały do roku tysiąc pięćset osiemdziesiątego piątego, y, kiedy władze miejskie postanowiły je rozebrać. Wówczas to przybył do miasta fortyfikator gdański Hans Schneider von Lindau, który od rozbiórki bramy i bastei ceglanej rozpoczął wznoszenie nowowłoskich umocnień Wrocławia. Hans Schneider von Lindau zbudował, zaprojektował właściwie nie tylko bastion ceglany, ale także bastion Hioba, sąsiedni tutaj piaskowy, bastion sakwowy, po czym zmarł w roku tysiąc sześćset szóstym. Jego dzieło kontynuował Walenty Sabisz i potem jego następcy. Bastion ceglany był użytkowany w roli fortyfikacji do roku osiemset siódmego. Wówczas wały bastionu zostały zniwelowane. Znajdujemy się teraz przed działobitnią południową bastionu ceglanego. Tutaj za mną znajduje się ambrazura armatnia. W tej, w tym otworze znajdowała się lufa armatnia. Na górze z tej strony przebiegała galeria strzelecka otwarta, która umożliwiała osłonę na fosy. Z tej strony znajdowała się skarpa murowana, w której znajdowała się galeria strzelecka zakryta. Tą galerią dochodziło się aż do bramy ceglanej. Z drugiej strony znajdowała się druga galeria strzelecka, która okrążała od dołu całą, całą podstawę bastionu ceglanego. Wyżej znajdowała się kolejna, kolejny poziom działobitni, gdzie znów ustawione były działa. Te łuki widoczne z tyłu to są kazamaty, w których ustawione były działa w czasie, kiedy nie strzelałem po prostu. Jakby dla zgarażowania tych dział wybudowano tą kazamatę. Z tyłu znajdowały się także resztki bramy ceglanej z lat tysiąc pięćset dwadzieścia osiem do tysiąc pięćset trzydzieści.
Znajdujemy się na górnym poziomie południowej działobitni bastionu ceglanego. Ten obiekt służył do flankowania kurtyny, czyli muru łączącego dwa bastiony ze sobą. Obiekt był dwupoziomowy, ażeby zapewnić lepsze pokrycie ogniem tego właśnie terenu położonego między dwoma bastionami. Parę słów o systemie obronnym bastionu. Dookoła bastionu, tak jak powiedziałem, biegły galerie strzeleckie dla piechoty. Tutaj w działobitni zasadniczą bronią była artyleria, która wychodziła do strzału z kazamat. Na samej górze znajdowała się artyleria wałowa. Taka sama artyleria znajdowała się na wałach kurtyn, skąd także mogła prowadzić ogień bezpośrednio na przedpole, czyli na ten teren znajdujący się przed dziełem obronnym. Kamień węgielny pod budowę bastionu ceglanego położono dziewiątego maja tysiąc pięćset osiemdziesiątego szóstego roku. System obronny bastionu wewnątrz, czyli te części ukryte przed wzrokiem nieprzyjaciela, składał się z kazamat pod oboma działobitniami i poterni łączącej. Z kazamat przy działobitniach wychodziły tunele komunikacyjne prowadzące do galerii strzeleckich. W działobitniach ukryto także klatki schodowe pozwalające na poruszanie się od poziomu od najniższego poziomu galerii yy, strzeleckich i działobitni aż na sam szczyt bastionu. Tutaj za mną znajduje się jedna z właśnie takich klatek schodowych prowadzących do kazamat bastionu. Tutaj widzimy właśnie stanowiska działowe. Zabytki te przez dziesięciolecia ukryte były pod ziemią. Bastion przetrwał rozbiórkę miejskich fortyfikacji po roku tysiąc osiemset siódmym, ponieważ z bastionu rozciągał się piękny widok na okolice, w tym wyjątkowo malowniczy na Ostrów Tumski. W związku z przerobieniem bastionu na punkt turystyczno-widokowy, działobitnię południową yy, rozebrano częściowo i w tym miejscu pobudowano miejską oranżerię i niewielki ogród. Bastion ceglany nie był użytkowany wojskowo aż do połowy roku trzydziestego szóstego, kiedy to podziemia bastionu zaadaptowano na schron przeciwlotniczy. W związku z adaptacją podziemi na schron przeciwlotniczy wybudowano dwa wyjścia ewakuacyjne. Znajduję się przy jednym z nich. Oba wyjścia ewakuacyjne wyprowadzono z zasypanej północnej działobitni bastionu ceglanego.
W latach siedemdziesiątych prowadzono prace archeologiczne, które ukazały na nowo pozostałości południowej działobitni bastionu ceglanego. Odkopane pozostałości przez długie lata były wystawione na działanie warunków atmosferycznych, dewastacji i porastały krzakami. Przy odkopywaniu resztek bastionu ceglanego odkopano także fragment podwalni przy bramie ceglanej oraz samą bramę. Dopiero w latach dwa tysiące dziesiątym, jedenastym i dwunastym miasto Wrocław postanowiło przywrócić bastionowi chociaż część jego dawnego blasku. Wrocławskie Stowarzyszenie Fortyfikacyjne składa wszystkim życzenia zdrowych, spokojnych i szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia.